Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest boks tuż po gali M B Promotion, a razem z nami Mariusz Grabowski. Chciałem zapytać o to, co się wydarzyło w walce wieczoru, bo dużo emocji, na początku ogłoszony Wrzesiński przegranym, po chwili wygranym. O co tam wszystko chodziło?
Dobry wieczór, witam serdecznie i od razu na początku chciałbym bardzo wszystkich przeprosić, którzy się poczuli urażeni, ale powiem szczerze, emocje we mnie buzowały, bo, bo żeby na polskich garach dochodziło do takich sytuacji, to po prostu jestem, jestem bardzo w szoku. Tyle dziesięć lat pracowałem przy tym, żeby, żeby Damian Wrzesiński i, i w jakiś tam sposób też polski boks mógł się, mógł się rozwijać. Myślę, że kupę pieniędzy za, zainwestowanych i, i takie rzeczy, które się wydarzyły dzisiaj, no wiadomo, z mojej strony też nie powinny być, no ale, ale tutaj walka naprawdę bardzo dobra, walka wyrównana, ale też wygrana, bo, bo po werdykcie byłem bardzo zdziwiony, spojrzałem się, spojrzałem się na superwizora Kromkę, który też był zdziwiony, że, że taki werdykt podaje konferencjer i mówi, że Mariusz na pewno, na pewno Wrzesiński wygrał, możemy tutaj zliczyć te karty i stąd moja, moja ta frustracja tak naprawdę, bo, bo wiadomo, że, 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 że wynik idzie w świat, który był podany w pierwszej wersji, a tak naprawdę na kartach punktowych był w ogóle całkiem inny wynik. I wiadomo, tak jak mówiłem wcześniej, była to walka wyrównana, ale, ale że, że superwizor jeden i drugi, który po prostu zapisuje sobie wyniki, nie, nie, nie zapisał poprawnie, no to ja jestem, jestem w szoku, bo tutaj kwestia była po, po prostu pomylonego narożnika i, i zamiast, zamiast niebieski, zamiast nie, nie czerwony, to, to konferencjer czytał jako, jako niebieski. Dlatego myślę, że tutaj kontrowersje, to całe zamieszanie jest niepotrzebne, no ale, ale myślę, że, że dla kibiców walka dobra i, i pewnie w polskim boksie też chodzi, żeby takie walki były wyrównane i żebyśmy coś, coś wnosili. Wiadomo, że, że ta, ta moja, ta moja frustracja też była niepotrzebna, ale mówię jeszcze raz, wszystkich przepraszam i myślę, że, że całokształt i cała walka powinna się podobać.
Jeszcze dopytam, gdybyście z Mateuszem Borkiem tam nie zareagowali, to ten świat, poszłoby to w świat faktycznie i tam by nikt nie zareagował?
No na pewno, bo, bo tutaj, bo tutaj superwizor I B O y, przy, przy, przytaknął, że, że taki był werdykt, tylko że po prostu dobrze, że, że, że Włodzimierz Kromka, Kromka był i po prostu on, on nie wiem, czy po prostu ze względu na to, że, że, że nie mówi po angielsku i nie czyta, i nie wiedział, który narożnik i po prostu, po prostu podał, podał w ten sposób. Dlatego myślę, że tutaj niepotrzebna pomyłka. Myślę, że ta reakcja też dobra, dobra, znaczy dobra dla werdyktu i dla, dla werdyktu Damiana, bo, bo wiadomo, że, że tutaj chcemy robić te walki o pas, chcemy robić jak najlepsze walki, no i w takim przypadku taka, taka sytuacja. Tutaj wszyscy, wszyscy siedli, policzyli, policzyli jeszcze raz te punkty i, i faktycznie ta punktacja była, była jednym punktem dla Damiana, bo ja mówię, no walka była na pewno wyrównana.
Ja tego tak dobrze nie widziałem, bo tutaj dużo osób zbiegło się pod ring, ale chyba doszło do wyrwania pasa Łotyszowi. On nie chciał, rozumiem, go oddać. Rozumiem też jego perspektywę, że on myśli, że w tej chwili chcą mnie obrabić ze zwycięstwa, tak? I tam były jakieś nerwy, chyba też poszło jakieś przekleństwo.
No tak, dlatego, dlatego nie, oni, oni już rozumieli i wiedzieli, o co chodzi, tylko po prostu oni też już udawali, po prostu udawali poszkodowanych. No wiadomo, że, że, że w takiej sytuacji może się czuć po, po, poszkodowany, bo, bo wiadomo, że, że w pierwszej wersji ogłoszono jego zwycięstwo i tego, tego pasa nie chciał, nie chciał, nie chciał oddać, ale a ja nie po prostu niepotrzebnie też mu ten pas wyrywałem, bo wiadomo, że tutaj emocje, emocje buzowały i po prostu nie wiedziałem, bo, bo, bo nie ukrywajmy, to taka walka o pas nie kosztuje jakichś groszy i, i, i tutaj nawet, nawet czy ja jako sponsor i, i właściciel, właściciel grupy, no też nie, nie powinienem tak robić, no ale musicie mnie zrozumieć, że, że, że chcę też dobrze dla, dla wszystkich i po prostu ja myślę, że z drugiej strony dobrze tak, że zareagowaliśmy w sensie, że, że, że tutaj podliczyliśmy te punkty i tak wyszło, no bo, bo to było po prostu bez sensu, nie? No robić, robić walkę, tutaj ludzie byli też sfrustrowani, bo wiadomo, nie tylko, nie tylko ja, ale no mówię, no jeszcze raz, jeszcze raz przepraszam i myślę, że, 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 że to kolejny raz nic nie będzie miało takiego miejsca, bo też nie ukrywajmy, wzięliśmy sędziów polskich, żeby, żeby nie ściągać sędziów z zagranicy, żeby wiadomo, że, żeby też trochę ograniczyć te koszta, no ale widzimy, no ta punktacja była równa, ja myślę, że ta punktacja też była sprawiedliwa. Tutaj, tutaj nie ma, że ktoś kogoś oszukał, tylko po prostu podany źle werdykt.
To jeszcze dopytam co do samej walki, bo właśnie szkoda, że ta cała kontrowersja w tej chwili przyćmiła to, co się wydarzyło w ringu, a w ringu Damian Wrzesiński, który boksował tak jak, może nie jak nigdy, ale dawno tak dobrze nie zaboksował, mimo tego, że leżał, to z bardzo trudnym rywalem był w stanie wstać i, i znaleźć nowy pomysł na tę walkę.
No ja myślę, że potem, że, że jak zaliczył deski, po prostu się obudził, bo te początkowe rundy naprawdę, naprawdę były słabe, ale myślę, że, że ta, te, te treningi i sparingi z tymi zawodnikami w Anglii dało, dało mu dużo dobrego i wiadomo, i później się obudził. Boksował, boksował naprawdę dobrze, a, a Łotysz nie był, nie był to zły zawodnik, bo wiedzieliśmy, że, że po prostu jedna, jedna tylko porażka i też chłopak przyjechał wygrać. Ja, go, ja, ja rozumiem i jego sytuację i wiem, i tak jak powiedziałem, na pewno, na pewno jeśli tylko będzie wola i będzie chciał, ja powiedziałem, że mu dajemy, dajemy rewanż, nie ma, nie ma żadnego problemu ze względu na to, żeby, żeby po prostu ta walka się rozstrzygnęła, bo tutaj przy tych kontrowersjach, wiadomo, pas, pas jest pasem, ale, ale kontrowersje zostały i, i dzisiaj pewnie, pewnie ludzie już mniej będą mówić o, o walce, a więcej o, o tych kontrowersjach, jakie były, ale mówię, no to na pewno jeśli tylko będzie Łotysz chciał rewanż, ja powiedziałem, że ten rewanż mu damy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobranoc.